Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na konferencji prasowej, która rozpoczyna kolejny, już ósmy sezon badań archeologicznych na polach Grunwaldu. Wiemy, że te badania co roku cieszą się coraz większą popularnością, nie tylko w Polsce, ale i w Europie, a nawet często na całym świecie. No to pokazuje tylko, że Grunwald ma w tej chwili swoją wyrobioną markę, swoją wyrobioną, swoją wyrobioną renomę i ludzie, Polacy, Litwini, ale też, tak jak powiedziałem, ludzie z całej Europy, a nawet z całego świata doceniają nasz wysiłek włożony w to, żeby w sposób naukowy i rzetelny badać pola Grunwaldu i y, udostępniać i jednocześnie konserwować artefakty. Dzisiaj mamy dla Państwa tutaj wraz z gospodarzem regionu, panem marszałkiem, pewną niespodziankę, ponieważ za moment będziemy prezentować Państwu te artefakty, które przez te osiem lat udało nam się zebrać z pola i dzięki dotacjom z samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, dzięki temu, że samorząd warmińsko, województwa warmińsko-mazurskiego dba o dziedzictwo kulturowe regionu, udało nam się zakonserwować, czyli ocalić od zniszczenia, ocalić od zapomnienia i udostępniać turystom. Chciałbym teraz poprosić o zabranie głosu marszałka województwa warmińsko-mazurskiego, pana Gustawa Marka Brzezina. Panie marszałku.
To naprawdę bardzo ważne, że nasza jednostka kultury Muzeum w Grunwaldzie prowadzi już kolejny sezon odkrycia archeologiczne, wespół oczywiście z pasjonatami historii, archeologami, którzy tutaj przyjeżdżają nie, nie tylko z Polski, ale z całej Europy, a nawet i zdarza się, że ze świata. Miejsce istotne bardzo, nie tylko dla nas, dla regionu, ale myślę, że dla historii Europy. Nosimy się mianem podkreślania, że jest to miejsce dobre, aby nazywać się stolicą średniowiecznego rycerstwa. Wszystko też poczyniliśmy w tej inwestycji, żeby tak było, żeby było zaplecze na, na, na spotkania, na turnieje rycerskie, na dyskusje popularno-naukowe, a nawet i bardzo naukowe, bo to jest faktycznie to miejsce, gdzie historia zaznaczyła się wybitnie i znacząco w ówczesnej Europie. To jest jakby odwrócenie też tego spojrzenia porządku europejskiego, który zagrażał tej części wschodniej bardzo, czyli, czyli samej Polsce i, i Litwie. I jak się okazuje, ta pierwsza unia, później polsko-litewska, świadczyła długie lata o potędze naszych państw sprzymierzonych. Też chcę zwrócić uwagę na fakt, że ta piękna wystawa, która jest, która też po zakończeniu inwestycji została zrealizowana, musi się ciągle rozwijać, musi ciągle nabywać eksponatów, a w moim takim przekonaniu amatorskim te eksponaty, które są z tego miejsca, są jakby bardzo ważne, bo podkreślają i świadomość, ale też i prawdziwość po prostu faktów historycznych. Także będziemy wspierać, będziemy pomagać. Gratuluję panu dyrektorowi, gratuluję też panu, bo, bo potrzebny jest ten nadzór archeologiczny, żeby była pełna świadomość i inwentaryzacja.
Dziękuję, panie marszałku.
No i oczywiście będziemy z pewnością chętnie doprowadzali do stanu takiego oglądalności tych artefaktów, które będą mogły znaleźć się na miejscu w tej wystawie, bo ona musi się rozwijać, musi być coraz bardziej też zaopatrywana w takie ekspozycje bardzo, bardzo mocno potwierdzone faktem, a archeologia to z pewnością czyni. Także gratuluję bardzo.
Dziękujemy, panie marszałku. Szanowni Państwo, pan marszałek ma tutaj w stu procentach rację. Oczywiście możemy starać się o wypożyczanie rozmaitych zabytków z innych muzeów i to też w tym momencie czynimy, mamy zaawansowane rozmowy. Natomiast nie ukrywajmy, najwspanialsze zabytki z Grunwaldu czekają na nas jeszcze pod ziemią. I <laughs> mam nadzieję, że za tydzień, kiedy będziemy podsumowywać badania, nasz zbiór wzbogaci się o kolejne artefakty, a te, które zostały zakonserwowane dzięki dotacjom celowym z samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, dzięki temu, że pan marszałek dba o dziedzictwo kulturowe regionu zawsze i zawsze był z nami. Za chwilę będziemy tutaj oglądać, ponieważ mamy przygotowaną dla Państwa specjalną niespodziankę. Ja jeszcze poprosiłbym kierownika badań archeologicznych, pana Adama Góreckiego, o to, żeby w krótkich żołnierskich słowach, ale naprawdę w kilku zdaniach powiedział, co będziemy, czego będziemy w tym roku szukać, bo myślę, że to jest dość istotne, czego będziemy w tym roku szukać i jak będą, jak będzie przebiegały, jak będą przebiegały nasze badania.
O ile pozyskiwanie kolejnych artefaktów związanych z Bitwą Grunwaldzką jest bardzo ważne i zasila zbiory muzealne, o tyle jeśli chodzi o same miejsce głównego starcia, to tutaj z dużym prawdopodobieństwem możemy już określić, że mamy Znamy, znane są nam te granice pola bitwy, że miało to miejsce w rejonie drogi między Grunwaldem a Łodwigowem. Czego natomiast nie wiemy, co nie jest do tej pory potwierdzone archeologicznie, to kierunek przemarszu armii polsko-litewskiej na pole bitwy i miejsce postoju przed bitwą. Dawniej sugerowano, że namiot królewski mógł stanąć koło jeziora Łubień, ale w związku z lokalizacją miejsca głównego starcia należałoby też wziąć pod uwagę tutaj inne teorie i sprawdzić inne koncepcje badawcze. Stąd też w tym roku badania będziemy prowadzić w okolicach Starego Miasta i Wierzbicy, próbując prześledzić tą północną drogę podejścia na pole bitwy po zdobyciu Dąbrówna z informacją z źródeł historycznych, która sugeruje, że obóz wojsk królewskich mógł stanąć w okolicach majątku krzyżackiego Wierzbica.
Dziękujemy Państwu bardzo, a teraz chyba, Panie Marszałku, czas na niespodziankę dla mediów. Panie Marszałku, y, tak, razem tutaj, tak, tylko musimy tak właśnie ostrożnie, ostrożnie.
Co razem tutaj.
O, proszę bardzo.
O, o, piękne. Piękne, piękne, naprawdę.
O, tutaj creme de la creme na koniec. O, ja wezmę to może.
No to, no to faktycznie.
Panie Marszałku, może do fotografii puginał
To jest, to jest autentyczne, prawdziwe.
z pola bitwy. No to wszystko jest autentyczne, prawdziwe i to wszystko zostało zakonserwowane dzięki dotacjom z Urzędu Marszałkowskiego.
Z pola bitwy. Mhm. A, ponumerowane, skatalogowane, tak, tak, także, także pięknie.
Tak, to jest na inwentarzu. Może tak, panie marszałku, do, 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 o. To jeszcze bardzo ciekawy zabytek, no to jest od potężnej kuszy. Dostać czymś takim bym nie chciał. Nikt by nie chciał.
To zrozumiałe.
<laughs> Tak.
Krzemiona, tak? Krzemiona, wędzidło, nożyce, tak?
Wędzidło. Średniowieczne nożyce. Tak.
A to są ostrogi. To ostrogi.
Tak, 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 tak.
No tutaj groty, a tu pieniążki też, tak?
Tak.
I to są...
Z czasów bitwy pod Grunwaldem.
Yy...
Z czasów bitwy pod Grunwaldem i tutaj chciałbym zwrócić uwagę pana marszałka na te no, słynne, one to są drobne zabytki, ale to są no, niezwykle istotne, ponieważ to są zapony, czyli tutaj spinające płaszcz i ewidentnie od płaszczów krzyżackich, dlatego że noszą one inskrypcję Ave Maria.
Aha.
A ponieważ to był zakon maryjny, więc wszyscy krzyżacy mieli tego typu zapony.
Mhm.
Któryś uciekając po prostu zrzucił płaszcz, żeby szyb-, szybciej dawać nogę.
Szybciej, szybciej.
<laughs>
Topory.
Taki naprawdę solidny.
No, tak.
A to spinka jakaś.
Tak, zapłona taka spinka też. Nie wiem, czy to nie jest z brązu. Adam, to jest z brązu, tak?
Tak.
To jest z brązu, tak.
Już pięknie wszystko.
No i tutaj, szanowni Państwo, moim zdaniem najcenniejsze znalezisko, oprócz oczywiście tych trzech zapon, panie marszałku, jest to pieczęć biskupa chełmińskiego, znaleziona przy kaplicy pobitewnej. Jakbyśmy się dobrze przyjrzeli, robiliśmy badania, robiliśmy zdjęcia makro, jest to pelikan karmiący młode. I
Yy, z piersi?
Własną krwią. Tak.
Własnej piersi, czy, czy...
Z krwią stóp.
no, z, z, tak, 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 tak.
Tak.
To jest to pelikan karmiący młode, jest to
Czyli to, co na studni w Malborku.
Tak, dokładnie tak.
dokładnie tak, dlatego to możemy bezpośrednio powiązać z zakonem krzyżackim. I to zostało znalezione w okolicach ruin kaplicy pobitewnej. Tam, gdzie y, mamy największe nagromadzenie zabytków i tam według Długosza się to potwierdza, że tam zginęło więcej osób niż na całym pobojowisku, w związku z czym zakładamy, że tam rzeczywiście w miejscu kaplicy stał obóz krzyżacki.
Mhm.
Proszę bardzo, to są.
No tak skończyli to pewnie.
I to będzie w gablotach, tutaj u nas wyeksponowane.
Tak. Już na zawsze.
Na zawsze.
Tak. I to jest bezpośrednio z piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego
Którego to jest od sezonu odkrycie? Kiedy to znaleziono?
Sprzed czterech lat bodajże. Ale lub sprzed, sprzed trzech. Z tym, że no to musiało czekać na swoją kolej w konserwacji, ponieważ, szanowni Państwo, tak naprawdę do tej pory znaleźliśmy około tysiąca zabytków tutaj, z czego no czterysta pięćdziesiąt udało nam się powiązać z bitwą i systematycznie prowadzimy pracę, dzięki panu marszałkowi, systematycznie prowadzimy pracę konserwatorską.